3,5 roku trwa przygoda. Mówi to Slawik, pewnie ten mąciwoda. Będzie znowu śpiewał do Nili, bo im znowu drogi dobra wybili. Pomimo przeciwności losu, poznacie dźwięk mojego głosu. Dajcie mi już wreszcie śpiewać, nie chcę już więcej szczekać. Żyjemy tu w tym świecie, próbuję zrobić coś dobrego, ale i tak kręcisz głową, dla ciebie to coś złego. Tak więc żegnaj ukochana, dedykuję ci ten śpiew, ale i tak ważniejszy ode mnie jest dla ciebie stary zlew. Tak więc żegnaj ukochana, dedykuję ci ten śpiew, ale i tak ważniejszy ode mnie jest dla ciebie stary zlew. Mądrości muszą wybrzmieć. Mimo wielkich konfliktów, które się działy między nami, to ja czułem do ciebie chemię, choć nic dobrego nie było i z wami. Nie jestem potworem, o tym wiesz. Jesteś piękna, tym się ciesz. Nic więcej już nie policzę, nie wiem, czy ze swoich ran się wyliżę. Ukształtowałaś moje zwyczaje. Dzięki tobie jestem mądrzejszy. Miejmy nadzieję, że znajdziemy świat lepszy. A więc żegnaj ukochana, dedykuję ci mój śpiew, ale i tak ważniejszy od ciebie jest dla ciebie wiejski chlew. A więc żegnaj ukochana, dedykuję ci mój śpiew, ale i tak ważniejszy ode mnie jest dla ciebie wiejski chlew. Chleb.